Szczęść Boże! Chciałam dzisiaj pociągnąć wątek hymnu do Ducha Świętego. Tak mi wczoraj to przyszło do głowy, że chciałabym Wam pokazać, jak można urozmaicić wykonanie tego hymnu poprzez zastosowanie takiej dawnej praktyki śpiewu naprzemiennego. Wiemy, że ta melodia gregoriańska tego hymnu nie jest jedyną. Mamy też wiele innych melodii i można je ze sobą łączyć. Ja sama miałam taką praktykę i chciałabym Wam zaprezentować, jak to by mogło wyglądać. Pierwszy przykład, który chciałam Wam zaprezentować, to połączenie melodii właśnie tej chorałowej, gregoriańskiej, z melodią, którą śpiewa się na Śląsku. I mogłoby to brzmieć w ten sposób. O Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć. I tak dalej, i tak dalej. I można to zrobić w ten sposób, jeżeli na przykład w parafii jest schola, to może być tak, że wszyscy ludzie śpiewają tą wersję gregoriańską, którą wszyscy znają, natomiast schola na przemian z ludem śpiewa właśnie tą wersję melodii śląskiej. Jest to jeden z przykładów, natomiast jest jeszcze jedna piękna melodia, jest taki utwór właśnie Veni Creator Marca Antoine'a Charpentiera i to również miałam okazję w ten sposób praktykować i to jest wersja znowuż dla chóru, ponieważ tam też jest dosyć wysoko, więc myślę, że soprany chóralne mogłyby to dobrze zaśpiewać, natomiast tak dla takiego zwykłego uczestnika liturgii mogło to by być dosyć trudne. Ale brzmi to tak. Już to zaprezentuję. O Stworzycielu, w duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój Żywa miłość ognia żar. Jest wersja trzygłosowa właśnie tej melodii Charpentiera i można to ze sobą bardzo dobrze łączyć. Sam utwór jest napisany w języku łacińskim, ale bez problemu możemy tutaj podłożyć tekst polski, nic się tutaj nie będzie gryzło i można w ten sposób urozmaicić zarówno samo to wykonanie tego hymnu, dzieląc je na dwa zespoły, lud plus jakiś zespół, a z drugiej strony można też właśnie zastosować tą dawną praktykę śpiewu naprzemiennego, tak zwanego alternatim, która często dzisiaj już jest, można powiedzieć, rzadko, rzadko wykonywana w życiu parafialnym, a warto do niej po prostu wrócić, bo ma ona swoją tradycję. Pozdrawiam wszystkich, szczęść Boże.